Wiedźmin trzy to nasza narodowa perła. Cztery lata minęły od premiery, a my wciąż nieustająco go kochamy, z rozrzewnieniem wspominając spędzone w nim godziny. Trudno więc się dziwić, że niejednemu z nas, miłośników Geralta z Rivii, na nowo mocniej zabiło serducho na wieść o Dzikim Gonie mającym nawiedzić Nintendo Switch. No bo taki tytuł? Z wszystkimi dodatkami? Na przenośnej konsoli? To byłoby naprawdę coś. Byłoby? Jest, bo przecież pstryczkowy Wiedźmin trzy w końcu stał się ciałem.
Miałeś czytać, nie
Ba, miał naprawdę niezłe wejście, wskakując od razu do pierwszej dziesiątki najchętniej kupowanych gier na Switcha.
Musimy się spotkać. Szybko. Wiedźmin Zachód Wiedźmina.
Zasłużenie? Jak najbardziej.
Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować.
Pokażcie mi drugą tak ogromną grę na nową konsolę Nintendo.
A o co chodzi z postscriptum?
Jest tylko jeden malutki tyci-tyci problemik.
Wciąż mam jednorożca tutaj.
Jeśli grałeś wcześniej w Dziki Gon na P C, Xboxie albo P S cztery, grafika w tej wersji gry spowoduje, że zaczniesz zastanawiać się, czy aby nie masz kłopotu z oczami.
To prywatna sprawa. Bardzo.
A przynajmniej tak to może wyglądać, jak odpalisz Wiedźmina trzy Dziki Gon edycja kompletna na Switchu w trybie zadokowanym. I nieważne, że wówczas gra wyświetla się w wyższej rozdzielczości niż w trybie przenośnym.
Ale w starciu z potworem wiedza jest równie ważna jak srebrny miecz.
Wierz mi, nie chcesz sobie psuć odbioru tej fenomenalnej gry, grając w nią na Switchu podłączonym do telewizora.
Musisz choćby umieć odróżnić albula od bula.
Po pręgach niczym uparty Titlis w zarypanie żyjący i Fizes niezdrowo blady.
Zresztą sam zobacz, o czym mówię. Prawie jak poprzednia generacja. No może jeszcze postacie jako tako wyglądają, ale reszta? Ech, tutaj nie pomaga nawet mrużenie oczu. Pewnie powiecie teraz, ale zaraz, zaraz, przecież to tak źle nie wygląda. Na drzewach widać korę, w ruinach zamku da się dostrzec pojedyncze cegły tworzące ściany, a siodło płotki ma nawet strzemiona. No niby tak, ale wyobraźcie sobie, że nie oglądacie tego materiału w okienku YouTube'a, a na dużym pięćdziesięciopięcio albo nawet sześćdziesięciopięciocalowym telewizorze. Wciąż nic? No to może przypomnę wam, jak Wiedźmin trzy wyglądał na peceta, co?
Nie, bardzo się zmartwił. Przeczyło to jego teorii. No!
I jak? Teraz już wiecie, o co chodzi?
Gwynlef jest wieży, za bramą w prawo.
W trybie przenośnym na małym ekraniku konsolki to aż tak bardzo nie razi.
Kiełbaskę upiekłem.
Ba, może się nawet podobać, bo nie zwracamy takiej uwagi na szczegóły i niższą rozdzielczość, a zamiast tego cieszymy się grą, podziwiając sceny jakby żywcem wyciągnięte z obrazów niektórych impresjonistów.
No jak myślisz, co tu się stało, baranie? Ktoś podpalił mi chałupę, warsztat. Wszystko straciłem, wszystko.
I w tym właśnie tkwi największa siła switchowego Wiedźmina trzy, że można go nie tylko zabrać ze sobą wszędzie, ale i grać w niego gdziekolwiek się znajdziemy. Na wyjeździe szkolnym, w pociągu, w drodze do pracy, a nawet w poczekalni u dentysty, czekając na leczenie kanałowe. I wszędzie da nam on kupę radochy, bo Nintendo Switch z Wiedźminem trzy na pokładzie lepiej radzą sobie bez telewizora. Po co psuć sobie przyjemność i fundować sobie zupełnie zbędną wizytę u okulisty?